Pozycja stojąca jest pozycją wyjściową, Tadasana, pozycja góry do wszelkich stojących, ale także do skłonu. Wtedy w pozycji góry napinamy mięśnie brzucha, palce stóp na macie dociśnięte, głęboki wdech. Unieś w górę ręce, wyciągnij ramiona, opuść w dół barki. I z wydechem przejdź do skłonu, wyciągaj ręce, wydłużaj ramiona. Do skłonu, do Uttanasany. Głęboki skłon. Spróbuj włożyć dłonie pod stopy, utrzymuj proste nogi. Czoło w stronę kolan. Głęboki skłon, Uttanasana. Powoli, spokojnie wyciągnij dłonie spod stóp. Uaktywnij ręce, szeroko ramiona, wróć do pozycji góry. Wdech. Opuść barki. I z pozycji góry z uniesionymi ramionami wejdziemy do drzewa. Pozycja na balans. Ciężar ciała na prawą nogę, lewa noga w górę, wdech. Złap za kostkę. Przyciągnij stopę pięta do uda. Pracuj z balansem. Upewnij się, że twoje biodra są otwarte, kolano na zewnątrz. Następnie unieś ramiona w górę. Rozluźnij mięśnie twarzy. W Vrksasanie, w pozycji drzewa, pracujesz z balansem. Starasz się rozluźnić, uspokoić. I możesz mieć wariant dla rąk taki, że połączysz dłonie, wyciągniesz wyżej kręgosłup, wydłużysz kręgosłup. I możesz również trzymać dłonie blisko przy klatce piersiowej. Vrksasana, pozycja drzewa, rozluźnia, odpręża, relaksuje. Powoli, spokojnie, z wydechem odłóż stopę, opuść ręce, rozluźnij nogę, rozluźnij stopę. Wersja łatwiejsza, jeżeli masz kłopot z balansem, możesz zrobić wariant taki, gdzie pięta jest przy kostce.